Czy możemy do całego świata przykładać jedną i tą samą kalkę? Czy wszędzie, pod każdą szerokością geograficzną można nazywać jedne rzeczy postępowymi, inne wstecznymi?
Wbrew cenzurze tworzymy my wszyscy, również nasi widzowie. Jeżeli cenisz naszą pracę, to pomóż nam rozwijać tę strefę wolnego słowa i wpłać darowiznę dla Fundacji Swobód Obywatelskich imienia Andrzeja Leppera. Numer konta oraz inne potrzebne informacje znajdziesz w opisie tego i innych filmów.
Dobry wieczór Państwu. Jak co tydzień w programie Geomat, w piątek o dziewiętnastej na kanale Wbrew Cenzurze wita Państwa Mateusz Piskorski. E, oczywiście tradycyjnie również, trochę Państwa już zanudzając chyba tą prośbą, zwrócę się o polubianie, o udostępnianie, ale przede wszystkim o rekomendowanie sobie kanału Wbrew Cenzurze nawzajem swoim bliskim, znajomym, a przede wszystkim zaapeluję tradycyjnie o komentowanie publikowanych przez nas treści. Nie tylko tej dzisiejszej, również innych programów. Bardzo wiele inspiracji płynie z Państwa głosów. Staramy się wnikliwie wszystkie te komentarze analizować, czytać i też wyciągać z nich wnioski. Zachęcam. Dziś, proszę Państwa, o pewnej idei, która determinuje cały tak zwany świat zachodni, która właściwie siedzi w głowach, głęboko wdrukowana całej też polskiej klasy politycznej. Nie wiedzieć czemu, bo ona akurat nie jest autorem tej idei. Chodzi właściwie nie tyle o ideę, a o pewną religię, bo tak jest ona już traktowana, religię postępu. Na czym owa religia polega, doskonale Państwo wiecie. Religia postępu rozumianego w jeden określony sposób, rozumianego w sposób, powiedzielibyśmy, zglajszachtowany, niemal totalitarny, bo te ramy postępu są bardzo ściśle określone, to istota ideologii globalizmu. Niby ta ideologia jest w odwrocie, ale w dalszym ciągu wiele kalek myślowych, wiele różnego rodzaju sformułowań padających z ust polityków szeroko rozumianego Zachodu, dziś przede wszystkim Europy Zachodniej, ale również nas tu w Polsce, wynika z owej religijnej właściwie wiary w postęp. W postęp bardzo specyficznie rozumiany. Przejdźmy do elementów owego postępu. Myślenie o kategoriach postępu tych właśnie ludzi, tej ideologii, ideologii globalizmu, zakłada, że historia ma charakter linearny, przy czym jest to linia wznosząca. Idziemy zatem od czasów ciemnych, świetlaną, prostą drogą, a właściwie schodami, do góry, do nieba. Coś to Państwu pewnie przypomina, oczywiście.
Wywodzi się cała koncepcja postępu, jeśli popatrzymy na rzecz w kategoriach historii filozofii, z chrześcijaństwa. Tak, jak najbardziej. Byli wprawdzie pojedynczy greccy filozofowie, którzy też już gdzieś w zalążkach od czasów Sokratesa o owej idei postępu, o tym, że pniemy się nieustannie w górę, mówili. Ale generalnie to chrześcijaństwo ukształtowało taki właśnie styl myślenia, mówiący przecież o tym, że idziemy, dążymy do niebiańskiego królestwa i do zbawienia. Różne były wersje tego przekonania, ale zaszczepione zostało ono przez chrześcijan. Później płynnie przejęte oczywiście przez oświecenie. W oświeceniu, przede wszystkim w oświeceniu czerpiącym z protestanckiej wersji chrześcijaństwa, też funkcjonowała i istniała ta liniowa wersja historii. Później płynnie przejęte przez liberalizm, następnie płynnie przejęte również przez marksizm, mówiący o wiecznym postępie, o wspinaniu się w górę. Tymczasem historia, jak twierdzą przeciwnicy takiego podejścia, nazwijmy ich tradycjonalistami, czy przeciwnikami koncepcji postępu, tak rozumianego, historia toczy się nieco inaczej. Historia toczy się w ramach pewnych, pewnej cykliczności, pewnej sinusoidy. Cywilizacje umierają się, umierają, następnie się odradzają, rosną, aby znowu umrzeć. To dwie fundamentalne różnice pomiędzy zwolennikami religii postępu z jednej strony, a z drugiej strony tymi, którzy tej religii nie uznają. Druga różnica, bardzo istotna, to istnienie lub nieistnienie kategorii, obiektywnej kategorii ludzkości. Proszę Państwa, kiedyś dawno temu, w wieku dziewiętnastym, zdaje się, Joseph de Maistre, francuski filozof, wspominał o tym, że widział bardzo różnych ludzi, przedstawicieli bardzo różnych ludów, kultur, cywilizacji. Nie widział jednak nigdy człowieka. Co rozumiał? No, rozumiał to pod tą dość kontrowersyjną wypowiedzią, że nie istnieje jeden model, jeden obowiązujący uniwersalny typ człowieka. Każdy z tych ludzi osadzony jest w określonej kulturze, cywilizacji ukształtowanej przez wieki. Każdy jest w jakiś sposób, w jakiejś wspólnocie zakorzeniony. Oczywiście wspólnoty dynamicznie się rozwijają, ale jednak korzenie również dają znać o sobie. Nie może być zatem, idąc tym tropem, jednolicie rozumianej idei postępu w sytuacji, w której ten postęp, to pięcie się w górę, oznaczać może bardzo różne rzeczy w różnych kręgach cywilizacyjnych. Popatrzcie Państwo nawet na ten szeroko rozumiany Zachód. Do niedawna, bo teraz to się niestety w moim osobistym przekonaniu zmienia, dla Europy ważniejsze od wzrostu P K B czy wzrostu zawartości kieszeni, portfeli oligarchów, miliarderów, był współczynnik H D I, czyli Human Development Index, poziom życia. Mówiliśmy o idei dominującej w Europie państwa dobrobytu. Mówiliśmy o skandynawskim choćby modelu, czy niemieckim modelu gospodarczym, społecznej gospodarki rynkowej, choćby Niemiec, którą myśmy też do naszej konstytucji przyjęli. O czymś takim nigdy nie mówiono w Konstytucji Stanów Zjednoczonych, nigdy nie mówiono o tym również w systemie brytyjskim, gdzie dominowało podejście indywidualistyczne, ultraliberalne, czasem nawet libertariańskie. Przecież to zupełnie dwie różne miary postępu. Jedni ten postęp mierzyli pojęciem abstrakcyjnie dość rozumianej wolności, głównie tej wolności gospodarczej, inni równości czy redukcji rażących nierówności w dalszym ciągu istniejących. Jest jeszcze, proszę Państwa, trzeci element, trzeci filar tej wiary, religii, postępu. Ten filar dotyczy spraw już trochę innych niż kryteria socjoekonomiczne. To kwestia przykładania określonych wartości, światopoglądów do istniejącej, otaczającej nas rzeczywistości. To głębokie różnice na przykład w tym, jak traktujemy podstawowe dla wspólnoty ludzkiej pojęcia takie jak rodzina, takie jak wspólnota, wspólnota rodowa, takie jak wynikające z tych pojęć prawo na przykład do zemsty rodowej. Czy wyeliminowanie tradycyjnych zwyczajów gdzieś na dalekim Kaukazie, związanych choćby z ową zemstą rodową, czy gdzieś w krajach arabskich, będzie dla tych krajów postępem, czy nie? To pytanie chciałbym Państwu zadać. Czy chcielibyśmy, aby wszędzie, w każdym zakątku naszej kuli ziemskiej, za postęp uznawane były tylko i wyłącznie te kryteria postępu, które my tu na szeroko rozumianym Zachodzie wykreowaliśmy, nakreśliliśmy i próbujemy usilnie narzucić całemu światu? Czy nie jest to wreszcie, powiem dość zdecydowanie, podejście skrajnie rasistowskie? Czy sama idea owego postępu, czy wiara w ów postęp ściśle zdefiniowany po zachodniemu nie jest najgorszym z możliwych rasizmem? Bo rasizmem wzywającym do ujednolicenia wszystkich kultur, do zglajszachtowania wszystkich ludów naszej pięknej, zróżnicowanej planety. Odpowiedzcie sobie Państwo sami na to pytanie, ale ja zwracam się z gorącym apelem. Wielokrotnie wśród naszych rodaków czuję i słyszę w wypowiedziach, w moim przekonaniu, nieuzasadnione poczucie wyższości polegające na tym, że mówimy o kimś, że to dzikusi. Tak, oni to dzikusi w tej innej kulturze, w tej innej cywilizacji, a my jesteśmy na drodze ku świetlanemu postępowi. Wynika to właśnie z tego naszego progresywnego rasizmu, czy może inaczej rasistowskiego wyznawania religii postępu? Zastanówmy się nad tym wspólnie, czekam na komentarze, a oczywiście tradycyjnie, skoro piątek o dwudziestej pierwszej zapraszam na kanał Myśl Polska T V. Na tym naszym zaprzyjaźnionym kanale minął tydzień, czyli cotygodniowy przegląd wydarzeń, a już jutro na Wbrew Cenzurze oczywiście będzie raport z frontów ekstra o godzinie dziewiętnastej. Tym razem przeniesiemy się na front nieco innego konfliktu niż zazwyczaj. Nie zdradzam, zachęcam do oglądania. Sobota, godzina dziewiętnasta. Do zobaczenia Państwu.
Portal Myśl Polska Info wraca po niemal trzech latach nielegalnej blokady. Bieżące omówienia, myśl polityczna, historia, kultura i geopolityka. Wszystko starannie przygotowane przez nasz zespół redakcyjny. Myśl Polska kropka info. Głos realizmu.